Witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Minecraft RPG albo MMO, nie wiem, jak to nazwać. Ze mną jest Litwin.
Tak, dzień dobry.
No i będziemy robić dalej questy. Idziemy, byliśmy już tego typka w poprzednim odcinku, teraz poszliśmy z powrotem do pana dozorcy. Dostaliśmy hasło, więc nie ta brama. Chodź, idziemy na tamtą. Bo się znowu zgubiłem. Dostaliśmy już hasło, więc możemy iść i wykonać z tym staruszkiem, tetrykiem misję. To chyba ta brama. Chwila, bo nie wiem. Skrzynka. Dzięki. Chodź, Litwin, idziemy.
No to ta.
Ble, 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 ble. Czekaj. Hop, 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 hop. Ty chyba nie ta brama. Poszukałeś mnie.
Ta, ty gdzieś kurwa poszedłeś, nie wiem gdzie. Jest, a gówno. Nadal ósmy level.
Kurde.
Ty gówno. Nie to. Menu.
Jeszcze raz pójdę do miasta i to zobaczę. Przydałby się mieć konia, ale nie wiem, chyba od 25 dopiero levela jest konik.
No, a ja mam ósmy.
Ja mam 7.
To sklep, kup przedmiot, cena za zakup.
No to konika.
Kawałek metalu.
A ma 80.
Nie! Straciłem, kurwa, ja pierdzielam. Gdzie ty jesteś?
Co straciłeś?
100 zł. Za jakiś głupi kawałek metalu. Dobra, jesteś chyba. Tak. Tutaj?
No, czekaj.
Tak, tu. To teraz na bank. Gin, ścierwo. Albo nie?
Chodź, idziemy.
Gdzie jesteś? Dobra.
Dobra. Sorry za taki ten, ale byłem trochę, nic nie mówiłem. Ale coś sobie musiałem ustawić.
B, B, B. Co oni wygrają na tej loterii? Co to za loteria, kurde? Tyle hajsu. To jest hazard. Dobra, idziemy do tego staruszka. Litwin jesteś? Litwin jesteś. Kurde, zgubiłeś się znowu.
Ale idę, wiem gdzie iść.
Bam. Bang, bang. To znowu tyła. Czekaj, jeszcze nie ja. Widzę. <laughs> Dobra, to ci. Nie sądzę, że słuchajcie, a niech to szlag ma zanim paczkę, przekaż.
Ło, no nareszcie coś się dzieje. O kurwa, to chyba... Fuck, o fuck, o fuck. O, uhu.
Wilcze zęby leci.
A gówno mi zrobicie, chuje.
Natychmiast coś.
Aha.
Dobra, dostałem questa, ble ble ble, ciśniemy dalej.
O to ło, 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 ło.
A dobra, idź, ja je wszystkie pozałatwiam. Bum, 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 bum.
No gówno se pozałatwię.
Ej, panie, ale czas antenowy idzie. O, napierśnik. Kurry, paszą won! Burki. Kurde, jakie tu coś laguje serwer, no bez jaj.
No. Dobra, to co robimy?
No nic. Trzeba iść z powrotem do dozorcy, za co?
Kurwa, głupi pies jebany chuj, po prostu kurwa.
No was chyba posrało, głupie wilki.
A, 91, dobra, ja już jestem. No dozorcy mówisz.
Aaaa, poszą won, kurde.
No też mnie wkurwił.
Się tak... Hehe. A nie, <laughs> kurde. Myślałem, że się wycwania.
Dozorca. Wspaniale, udało ci się. Nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę. Paczka świeżutkich ziółek. Prosto od Brunacha.
O, zioła!
Oto twoja nagroda. Ale kurwa, co? Oto twoja nagroda, tylko nie wydaj na głupie. Jeśli chcesz, to miałbyś dla ciebie jeszcze jedno zlecenie. Ktoś musi zdobyć te wilcze zęby dla Grucha.
Ej, następny odcinek każde K będziesz robił pompki. A ja takie, i będziemy sobie grać, a ja dołączę takie małe okienko na następny odcinek, jak pompujesz.
Ej, możemy! <laughs>
No.
No i wtedy będzie śmiesznie. Idź.
Będzie fajnie.
Ej, ale nic ja nie dostałem. Żadnych ziółek.
Wspaniale, udało ci się. Nawet nie wierzę, jak bardzo się cieszę. Paczka świeżutkich ziółek prosto od Grunach. Jak to się tam czyta. Oto twoja nagroda. Tylko nie wydaj na głupoty. Jeśli chcesz, to miałbym dla ciebie jeszcze jedno zlecenie. Ktoś musi zdobyć te wilcze zęby dla tego Gruchana, czy jak to tam. 100 sztuk. Poradzisz sobie? Nie, nie poradzę sobie. Musimy zdobyć te 100 ząbków. Ej, kurde, szykuje się opening tych skrzynek, panie, bo mam sporo ich. Co to jest? To wszystko. 20, bo coś, a tam. Dobra, ja sobie to pokowię, tu tak, bum, ciach. Kurde, no wiadomo, kto tu siedzi i kurde sprzedaje rzeczy. Litwin. Dobra. To za doniczka podejrzana.
Sztuka z mapy. Aby otworzyć, potrzebujesz klucza z mapy 1. Ej, ale ja nie chcę tego kupić, jedzenia ani miksturek.
Tu są jakieś skrzynki schowane na tym spawnie, ciekawe. Dobra, wiesz, musimy zdobyć te ząbki, ząbki, ząbki. Co to jest? Więc co? Od poziomu 10.
Fajnie, kurwa.
Ile to już będzie tych K?
3.
3?
<laughs> Nie.
3 to jest już 15 pompek.
Mówię, że ten, że 0,4 mam 0.
No.
O, wypchaj się. Co to ma być? Jakie lagi? Jak ja do tyłu. No fajnie, po prostu, no zajebiście, no.
O, to też jest przekleństwo, to 20.
No pewnie. Czego jeszcze? Co? 6 zębów mam! Ja JPR.
Ja mam 4. To ja bym wybił jednemu. Chuliganka, chuliganka.
Morda to nie szklanka.
Zawsze na propsie.
No 8. Zabierz chyba z 50 ich, a one ci dadzą jednego zęba, no.
No właśnie, co to ma być? Dawaj ząbki.
A oni mają po 30 zębów chyba.
Pokaż swoje nogi, nogi, nogi. No. O kurde.
Chodź tu.
Poczekajcie, mam czas.
Wódki.
To ja może nie będę tego nagrywał, jak zdobywam, i się spotkamy, jak już będę miał te ząbki. Dobra, 99 zębów już.
Kurwa, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest to! W końcu!
Kurde, ile ich mam zabić? 100, jest! Już quest wykonany, spadamy stąd.
Menu. Co jest?
Co wy? Dobra. Już. O kurde.
Tak, no poruszyłem się. O nie. Dobra, pierwsze, co muszę zrobić, to se sprzedać itemy.
Dobra. Ja też. Ja też. A. Jestem.
Chcesz zbroję?
No możesz dać.
Ma 5.
Czekaj, tylko posprzedawam, bo już nie mam gdzie to kłaść. Albo dobra, ja już tam jedno miejsce miałem. To sprzedam tą zużytą.
A ile moje ma? Minus 5. No, gówno. Hełm. Chcesz?
Ej, właśnie, czemu ja sobie z łuku nie będę strzelał?
Strzały trzeba mieć.
Nie są drogie.
No nie, ale... No, rób co chcesz. O! Ozdobna włócznia. 15 ma.
Daj, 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 daj.
Czekaj, szukam, czy ma lepsze, nie ma. Wyrzuciłem ci.
Dzięki. O, mam też elfi topór 15 obrażeń, chcesz?
Nie. Po co mi 15?
To nie. Na pewno nie chcesz tego toporu?
Albo daj, bo dokładnie mi się niszczy, tylko czekaj, nie tu. Spodnie chcesz?
No to czekaj, wymienimy się tam gdzie indziej.
Mam minus 3. Są, ale są. Dominiczek gra. Nie, nie wiem, wiadomo, tak kurwa. Krystian, masz. Masz. Nie.
Gdzie on jest?
Chodź tu. Tu masz.
Czekaj, bo typek tu przyszedł.
Bierz, bierz, bierz.
No.
A mam lepsze, ale chodź, dam ci tej temy.
O kurna, czekaj, bo mi się zwiesił Minecraft. O, dobra, gdzie jesteś?
No tu gdzie jest ten enchant taki. Chodź.
Czekaj. Enchant.
Topór. Dobra. Czekaj, tu masz. Czekaj, to było to. I chyba wszystko.
No i dobra będzie. Co teraz z tym questem?
No idziemy do tego dozorcy i zobaczymy.
Aha.
Trzeba psy.
Dozorca był.
Tam, tylko chwilę jeszcze. Kurde.
Tak, dozorca. Przykro mi, ale nie mam dla ciebie teraz żadnego zadania.
Aha, to musimy iść do tego typka, więc chodź.
A no faktycznie, no. To gdzie on jest, kurwa?
To już który jest?
Ale nie nagrywasz.
Nagrywam.
Fuck. Ja pierdolę.
Nie, tutaj nie oszukasz nikogo.
Co?
Ciśniemy do tego typka i... O kurde, co takie cofki?
No właśnie widziałem, jak cię cofło, kurna.
Kurna. Kurna to już prawie jak... Inne słówko takie brzydkie.
Kurwa.
No, gratuluję, 25. Chcesz coś dodać?
Co?
Jeszcze?
Tak, JPR.
JP dla każdego. Głodny wilcek. Ja już jestem u tego typa.
A ja jeszcze nie, muszę iść. Ale widzę już jego chałupę.
No wreszcie, już myślałem, że nigdy nie doczekam się tych zębów. Nie wiem, co ci obiecał za ten dozorca, ale po takiej robocie nie możecie przecież zostawić bez nagrody. A teraz wybacz, ale muszę wracać do swoich zajęć.
I gówno dostałem od niego. A ty spieprzaj mi stąd. No co, kurna, dawaj mi coś, bo ci rozwalę tą hawirę.
Dobra, to wracamy na spawnik.
Chryst. On mnie oszukał. Zabiję dziada.
Nie no, weź mi zostaw.
No to dawaj do tego dozorcy. Co? Gdzie moja broń? Oh fuck no!
Co oni robią?
O, mam quest.
Allah Akbar!
Dostarczyłeś mu zęby? Ach, dziękuję, oto twoja nagroda. Nie ma dla ciebie więcej zadań. Ni gówno nic nie dostałem.
Hajsy dostałeś. Albo expa.
No, expa na bagnie. Hajsa, już patrzę się. Czekaj,
Dostałeś szacun na mieście. Bum, bum.
money. No, kasy też nie dostałem. Musiałem za tym właśnie...
Stój pod dozorcą, ja odbiorę quest i się żegnamy. A łuk jak?
Tak, tak. Co? Kowal.
Super. Chcesz łuk?
Nie.
To znaczy ja kupowałem te strzały, co za...
Kowal, naprawdę.
Tajemny nie.
O, fajnie.
Tam.
Nie! Kurwa, nie tu.
Co to za nagród? O, dostałem tysiaka. Dostarczyłeś mu zęby? Ach, dziękuję. Oto twoja nagroda.
Fajnie.
Nie mam dla ciebie więcej zadań, ale słyszałem, że stajenny potrzebuje pomocy. Idź do niego, a może otrzymasz jakieś ciekawe zlecenie. Amen.
Gówno dostajemy.
Szkatułki. A po co?
Ty, mogę konia mieć, ale jaja. <laughs>
Co?
Ale ja mam konika, kurna. O, o, jak ładnie.
Ach, ty, to ja opowiadałem mi, że to zostać. Dobrze, że jesteś.
O.
Jednym z twoim koni jest chory. Król powiedział, że mogą pomóc ziarna słonecznika. Niestety w naszej wiosce nie rosną słoneczniki. Może w lesie uda ci się jakiegoś znaleźć. Nie zwalczaj. Nie zwlekaj.
No patrz, Krystianie.
Pomóż mi, a ja słowicie wynagrodę ci twój drog.
Patrz, Krystianie, mam konika.
Widzę.
Spróbuj, czy ty możesz. <laughs> O, no nareszcie.
Jeździłem na koniu.
O, ale tak dziwnie się trochę jeździ na koniu. Ło, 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 ło.
O, dobra, my będziemy się żegnać, stań koło mnie. Ech. Więc do widzenia, cześć, spotkamy się w następnym odcineczku. Chcesz coś powiedzieć jeszcze? Ty, jak zawsze daję ci to słowo.
O, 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 no pewnie, że mam konia, jej.
Ej, ej! O, dobra, ciesz się. Dobra, na razie i